Siemanko, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, nie gramy ani Minecrafta, ani w Star Wars Battlefront. Dzisiaj gramy w uwaga! Tata, powiedz ty. Dzisiaj gramy, uwaga, w
Knacka dwójkę.
Knacka. Chyba.
Czyta się Knack.
A. Dobra, nie ma różnicy. <laughs> Nie, dobra, ja zacząłem uruchamiać. Dobra. Jak widzicie, tutaj trochę już graliśmy, ale zagramy od początku.
Oto jest mój świat.
Po polsku, tata. I po polsku.
Jedyny, jaki znam. Niezły, prawda? Kiedyś pomogłem go uratować. Ja i Knack oczywiście. Knack to mój...
Knack.
Rzeczywiście.
Może zacznę od początku. Nazywam się Lukas, a to jest mój dom. Wspaniałe miejsce, pełne tajemniczych reliktów. Pozostałości dawno zaginionej cywilizacji. Są dosyć ważne. Głównie dlatego, że zasilają wszystko. Mój przyjaciel, doktor, poświęcił swe życie na ich badanie. Poznanie ich sekretów. Pewnego dnia odkrył sposób, jak je połączyć. Powołał je do życia i stworzył Knacka. A Knack może robić wszystko. Jak wspomniałem, wspólnie ocaliliśmy świat. Przez długi czas nasza stolica New Haven mogła rozkwitać. A teraz jest atakowana. Nie mogę przestać myśleć, że to moja wina. Co ja zrobiłem?
Ja tutaj jestem czerwony, bo tutaj pokazuję, patrz. Zobacz na swój ten. Ty jesteś niebieski, ale dobra.
Chcesz się zamienić?
Nie, mogę już zostać czerwony.
Naprawimy to razem, Lukas. Zaczynając od teraz.
Zaraz muszę się... Ja,
Współpraca.
tryb współpracy.
To
Niski. Dobra, zwykły.
dobrze.
Nie będziemy, tata... Nie umiem już grać. Ja tata już nie umiem grać za bardzo. Czekaj, bo nie pamiętam, jak się kamerę zmieniało, bo ja chciałem zmienić sobie kamerę. O, już jest dobra.
Ha, ja, cicia. Ja się tata zmieniam w małego. O, mogę się teleportować? Uważaj. Jak się to tak małego zmieniało? A. A nie, to jest tarcza. Ja jest tata, czekaj, bo ja się w malutkiego zmieniłem. Broń się. Pomogę ci.
Daję radę.
Strzelaj. O nie, uciekaj. Chociaż dobra, jego się łatwo pokonywało. Okej. Nic nie mówiłem. Może się w dużego zmienię jednak. Ała. Ała! Tata, bo ja się za chwilę maluszkiem stanę. O. Mówiłem, że on był łatwy, tata, coś? Jak ja to już najmniejszym maluszkiem jestem, jakim się dało być.
Już. Daliśmy radę.
Mhm, super. Tak, bardzo fajna gra, ja już się zmienię w dużego. B. Ja się, tata, będę chodził jako mały. Tutaj, to chyba... O nie, jednak się zmieniam w dużego. Ty się, tata, zajmij dużym, ja się zajmę małymi. Tata, wiesz, jak się jeszcze ataki da blokować? Bo on mnie zaatakował, ja się zmieniam w małego, potem w dużego. I pokazuję też, ile mamy centymetrów, jak widzicie. Ja dopiero teraz to <laughs> zauważyłem. Ja, tata, mam 75 centymetrów.
Uszanowanko.
Ja się jednak mały. Tata, mały ma... A nie, dobra, nie ma tu wrogów. Mniejsza tata forma. O. Idzie. Jak mi się robi, tak trzęsie.
A mnie nie.
Ja to dostałem.
No dobra.
No.
A kółko to było. I co, i czym my tego używamy? Co mi się stało? Ua. A jako... Czekaj, tata, bo chcę coś sprawdzić. Tak, jako mali też może... Ej, czekaj!
No to chodź.
Chciałem sprawdzić, czy jako mali też możemy używać malutkiej tarczy. Patrz, tata, czekaj, stój, patrz. Widziałeś tą tarczę?
No wiem, że może.
A! Ty też dostałeś? Zmniejszamy się, ja nic nie widzę. Jestem... Tata, czemu się złączyliśmy jako knak? Tata, stań we mnie, tak, stój. Stój, złączymy się, będziemy jednym knakiem.
Dobra, chodźmy do...
Dobra, nagrywamy dalej. Uważaj! No nie, jak... Uratowałem się chyba. Tutaj tata. AL. Zabijemy ich. Do mnie też. No.
No chodź.
Idę. Skocz. Patrz, tata, takie coś jeszcze się da robić. Wow! Jestem, tata, najlepszym knakiem na świecie. Staję się największym, tata, knakiem na świecie! Ha. Uwaga! Ała! Też tata chce być duży knak.
Trzeba rozbijać chyba.
Chociaż dobra, ja jestem większy knak.
A oni...
Aha, nikt mnie nie trafi. Ale ja kogoś trafię. O nie, nie pamiętam, tata. A, już pamiętam.
Nie pamiętam, do czego to było, ale <laughs> ja tata mam więcej. Ja to już prawie cały mam załadowany, chociaż nie pamiętam do czego. Ile klocków. Jakim tata jestem dużym knak. Ja będę mówił na to knak, bo już się przyzwyczaiłem. Jakim jestem dużym nakiem.
Dobrze.
Jak coś, to ja nie umiem tak szybko naciskać. Jestem najpotężniejszym nakiem na świecie. Uważaj! No, super tata, że mnie popchnąłeś. Jak to ja już jestem prawie taki jak on. Ile tata taki knak może mieć tego? A patrz, jaki jestem teraz malutki knak, a patrz, jaki teraz jestem wielki. Kwadrat tata, zmieńmy się w jednego knaka. Nie da się już. Okej. <laughs> Widzisz to?
No dawaj, bo...
Widzisz, tutaj trzeba było zejść. Chyba. Jestem bardzo wolnym knakiem.
No.
No, o to mi chodziło. Ojejku, rozwaliłem sobie auto, którego chciałem użyć. Hadzia, hadzia, huja. Ałajć. To jest olbrzym, myślałem, że jestem dużym knakiem. Ja tata mam tak specjalną tak... O, zabił mnie.
Jak cię... No bo jak małego cię zgniecie, to cię zabije.
Wiem. To jest tata moja taktyka. O nie, czemu nie jestem takim małym nakiem? O, już jestem dużym nakiem.
Rozwaliłeś go. No.
O, tym trzeba było.
No, wybierz to.
Mamy już jedną. Da się jakoś z tego wyjść?
No jakoś samo się pewnie wyjdzie. Dobra, kółko.
Pamiętam, tata, to jak to super tak wyglądało.
A, no.
Już wiem.
Już kółko?
Mhm.
O nie, Eliet. Przypomniało mi się, że trzeba trzymać. Spadło mi się.
Mi też.
No to jest takie trochę słabe, że się spada. Wow! Aha. A nie, tata, no jest tu!
Gdzie mój ludek?
Nie. Jestem tata największym knakiem na świecie. O nie. Widziałeś to?
Czy możesz tak zgniatać?
No. Wow. Udało się. Ja nacisnąłem.
No nie.
Dobra, od początku tam.
To jest super. To będzie fajna gra. I na tym, widzowie, skończyłem ostatnio grać i dalej już nie wiem, co się będzie działo.
Łączyliśmy się.
Już nie. Hadzia, bije ludzi, hadzia, hadzia. Dobra, gdzie mam iść? Ja chcę być małym knakiem. Będziesz moim tatą.
Ale chodź szybciej, bo szkoda czasu.
Nie da się... A, muszę być duży.
No to się zamień.
A, lampy są...
No.
To nie ja. O nie. Nie. Nie, jeszcze dalej graliśmy, pamiętam. O Boże. To jak będą takie dłuższe napisy, to ty czytaj, bo ja nie
Czy to tutaj, Lukas?
Tak,
zdążę.
Mhm.
tam przed nami.
Dobra, trzymaj się, wylądujemy.
Jesteś gotów, Knack?
Czemu akurat tu wybraliśmy się na niedzielną wyprawę?
Hej, jak ci powiem, to nie będzie niespodzianki.
Uuu, tak, tego byśmy nie chcieli.
Pośpiesz się, Knack, zagęść ruchy.
Cieszę się, że spędzam czas ze swoim ulubionym siostrzeńcem.
Chciałeś powiedzieć jedynym?
No, to też.
Chodźmy, Knack.
Najwyższy czas. Zaczynajmy wędrówkę.
Ruch na świeżym powietrzu. Czysta przyjemność.
Czemu tak szybko się biega?
Będzie zabawa.
Ja to nie chcę tak szybko biegać, bo dla mnie... Czemu to jesteśmy tacy mali? Czemu tak szybko biegamy?
Jesteśmy jak dzieci chyba.
Dzień dobry, piękna pogoda.
Jest za szybko tata dla mnie się biega. Cia, cia. Wolę tata takim... Tata, dobra. Tak mi się lepiej biega, bo jestem wolniejszy. Ej, dobra, ale mnie zaraz zabiją. Czemu ja jestem taki mały? Chodź, tata. Bo tutaj trzeba zrobić to tak i teraz hop, hop i bęk.
Jak widzieliście naszą... Nagrywaliśmy tata w ogóle jakąś serię Ratcheta, kawałek chociaż.
Nie.
<laughs> Ale chyba nagraliśmy trochę Ratcheta, czy nie?
Nie.
Nie, bo chciałem powiedzieć, że jak widzieliście naszą serię z Ratcheta, to dało się tam biegać, ale przecież nie nagrywaliśmy serii z Ratcheta. Teleportuj się.
A jak się teleportuje?
Tym tata. Patrz. Widzisz?
Aha.
Przecież przeszedłeś samouczek chyba 2 razy już. Mówiłem, widzisz? Jak będziemy gin. Kliknęliśmy razem to samo. Ua! No szybciej. Jestem największym knakiem na świecie. Nie! Widzisz, tata, już można sobie pomóc. Tutaj trzeba, tata, to szybko zrobić. Uwaga. Ojejku! Nie, czemu się do ciebie teleportowałem?
A na dole nic nie ma?
Wylądowałeś tutaj sam?
Nie ma.
Najwidoczniej to jest u nas rodzinne.
Idziemy. I napisz... A nie, tata, zapomniałem w ogóle o konkursie <laughs> powiedzieć. Widzowie, jest konkurs taki, że jak wam brakuje naklejek do słodziaków, to zasubskrybujcie mój kanał i kanał mojego taty, wtedy i napiszcie jakikolwiek komentarz, wtedy dostaniecie 2 naklejki.
Odsuńcie się obaj.
Jak zasubskrybujecie tylko mój kanał i napiszecie jakikolwiek komentarz, to dostaniecie jedną naklejkę. Ale bo tata, ja się zmniejszyłem i mam dopiero metr ponad. Myślę, że fajna rzecz.
Żarty na bok. Wystarczy wyjść z miasta i ocalone.
Można sobie tata tam zdobyć słodziaka, jak ktoś w ogóle zbiera.
No.
Ale teraz uwaga! O nie. Bo ja tata mam bardzo mało, mały jestem bardzo.
Czemu masz, tata, takie szczęście i w ciebie nie trafia, tylko we mnie? Ała, lubię podskakiwać do tego, bo o nie, bo znasz, tata, moją zasadę. Zawsze jak ktoś strzela z łuku, to ja skaczę i uciekam. Jak gramy razem w Minecrafta, to też tak zawsze robię. Biegam i skaczę.
A!
O nie! Nie, nie lubię to takiej kamery, bo się ciężko tak gra. Jestem, tata, potężniejszym knakiem. Ja, tata, nie jestem knakiem, tylko knakiem. Knakiem. Ja zdążyłem. Nie.
Chyba nie.
Nie!
Teleportuj.
O nie, cały czas jestem takim knakiem. Dam radę! Patrz, tata, to jest moja taktyka. Patrz, zmieniam się w małe. Halo, gdzie jest? Zmieniam się w małego. Obchodzę osobę od tyłu, zmieniam się w dużego i atakuję.
Ale jak jesteś mały, to giniesz szybko.
A, nie wiedziałem, że mogę ciebie atakować. Gdzie mamy dojechać? A, już pamiętam. Hopla! Biedronka, musimy zabić... O, zabiłem Biedronkę. Nie wiedziałem, że się da. <laughs> Teleportuj się, tata, do mnie. Ty, szybko! O nie! Czekaj, ja muszę się zmniejszyć, bo tak mi się trochę łatwiej gra. Nie mówię, że dużo łatwiej, tylko że i tak trzeba się zmniejszyć. Ja się, tata, właściwie najwięcej do ciebie. Patrz, tak się gra w tą grę. Fajnie, tata, że się do mnie teleportowałeś. Ojejku.
Tu, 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 na dole!
Tu, gdzie?
Na dole! Tam coś było, no.
Wiem. Jak mi pokazałeś, to wiem. Nie, no nie da się tam dolecieć.
Da się, tylko trzeba raz.
Jak tu doskoczysz, to się do ciebie tyle... O, dzięki. Ale w ogóle ja wolę być takim dużym. Zgiń po prostu. Skok! Roller coaster, jej! Nie. Ała, bo mnie zaatakowało. Zabiło mnie. Ała, tata, bo mnie teleportowało do ciebie. A, jestem najszybszym knakiem. Tata, idziemy na diabelski młyn. Widziałeś, tata? Teleportuj się.
<laughs> Teleportuj się, bo tam... Tata.
Jak my to mamy? Ja już wiem. Chyba nie tu mieliśmy pójść.
Może i tu.
Doktora dziś nie ma?
Ale tam jeszcze było zejście.
Powiedział, że dołączy.
Coś mu wypadło.
Napiszcie, czy podoba wam się odcinek z nową całkiem grą.
Ale nie chcę powiedzieć co. Doktor pewnie chciał usiąść wspinaczki.
To znaczy nie, bo już w to graliśmy, tata, ale dla nich nową.
Ale nie nagrywaliśmy.
Wygląda.
Zaraz będziemy kończyć ten pierwszy odcinek.
Co już? To tata, to musimy jeszcze w Knacka pograć, tylko że nie na tym świecie jakby.
Dobrze.
Ej no, tata!
No czekam na ciebie.
Ale ja to się...
Spadłeś.
Bo nie mogę się zmienić w dużego.
No to masz być małym.
No ale to znaczy nie mogłem się zmienić w małego. Bo cały czas się chciałem teleportować. No!
Ja, tata, jestem bardzo dobry w walkę.
No dobra, my się powoli żegnamy.
Patrz. Zniszczymy, tata, daj jeszcze widzom, ile czasu.
I widzimy się w nowym, następnym odcinku.
Tak. No to pa!
Pa!